Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w już ostatnim odcinku Eksperymentujemy na łączach Wadowickiego Centrum Kultury, Recepta na Kulturę. Dzisiejszy temat naszego pokazu warsztatu to eksperymentowanie z wykorzystaniem suchego lodu, chemiczno-fizyczne show. I chciałbym Wam zdradzić kilka tajemnic z naszego pokazu. Z tym pokazem edukacyjnym jeździmy po licznych placówkach edukacyjnych w okolicy, domach kultury, szkołach i przedszkolach. Także tu będzie część, taka zajawka, a resztę przeprowadzimy już na pokazie, być może w Waszym przedszkolu lub szkole. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten suchy lód, to za chwileczkę sobie zrobimy zbliżenie, jak ten suchy lód wygląda. Z dalsza mogę pokazać, wygląda jak ziarenka ryżu. Troszkę poprzesypuję sobie go w palcach. I kiedy już dotykam, nawet przez rękawiczki lateksowe, to jest bardzo, bardzo zimny ten suchy lód. Do czego to porównać? Woda zamarza w temperaturze 0 stopni, rtęć krzepnie w temperaturze około 38 stopni Celsjusza, dlatego te takie dawne termometry rtęciowe skale mają właśnie do minus 40. Natomiast ten suchy lód jest dużo, dużo zimniejszy i suchy lód zamarza w temperaturze minus 80 stopni, powstaje w temperaturze minus 80 stopni i ponieważ jest tak zimny, tak lodowaty, to popatrzcie, co zebrało się na misce. Na misce zbiera się śnieg, a ten śnieg powstaje z pary wodnej, której jest bardzo dużo w tym pomieszczeniu, ponieważ to pomieszczenie znajduje się pod powierzchnią ziemi, znajdujemy się w pewnym bunkrze, a dokładniej w piwnicy, jest tu dość dużo wilgoci, dlatego też tego śniegu zebrało się na misce bardzo dużo. Czym jest dokładniej suchy lód? O tym myślę, że powiem za chwilkę. Najpierw wykonamy pierwszy eksperyment, który również wykonujemy na naszym pokazie chemiczno-fizyczne show. Słuchajcie, do naszych naczynek, które nazywają się zlewkami, mogliście już je poznać podczas naszego eksperymentowania, to są te naczynka szklane z dzióbkami, dosypiemy odrobinę suchego lodu. Myślę, że 2-3 łyżeczki i zobaczymy, jak ten suchy lód będzie zachowywał się w kontakcie z ciepłą wodą, zabarwioną ciepłą wodą. Już widać, że efekt jest bardzo fajny, ponieważ powstaje taka mgła, efekt ciężkiej mgły. Dosypiemy do jednej i drugiej zlewki dwie łyżeczki i odrobinę zamieszam.
Widzimy, że bardzo dużo obłoków tego suchego lodu się uwalnia. Powiedziałem, że jest to ciężka mgła, ponieważ jest cięższa od powietrza. Możemy to zauważyć. Mogę wylewać tą mgłę, tak jak wylewa się z naczynka wodę, tak samo ta mgła opada na dół, czyli na pewno jest cięższa od powietrza. A czym jest ten gaz, który się teraz wydziela? Suchy lód to nic innego jak zmrożony, zestalony dwutlenek węgla właśnie w tej temperaturze minus 80 stopni. Więc to, co się wydziela, jeżeli mamy tutaj dwutlenek węgla, to wiemy, na pewno część z Was wie, że dwutlenek węgla jest wykorzystywany w gaśnicach, w gaśnicach śniegowych. W takim razie być może stworzyłem mini gaśnicę i zaraz zobaczę, czy ta gaśnica ugasi płomień świecy. Mam tu małe tea lighty. Wypróbujemy, dosypiemy jeszcze jedną łyżkę, żeby mocniej parowało, a dokładniej ten proces, który tutaj się rozpoczyna, nazywa się sublimacja. Dlatego też suchy lód. Jeżeli wysypię sobie odrobinę na śmiecę teraz na stół, to myślę, że do końca naszego eksperymentowania ten suchy lód całkowicie wyparuje i nie pozostawi ani kropli żadnej cieczy, żadnego płynu. Nasz lód, który powstaje z wody, stopiłby się, roztopiłby się i zostawiłby wodę, natomiast ten suchy lód całkowicie wyparuje i takie przejście ze stanu stałego właśnie w stan gazowy nazywa się sublimacja. Dosypię sobie jeszcze odrobinę suchego lodu do zlewki i zobaczymy, czy będziemy w stanie ugasić te nasze świece. Nie wiem, czy dobrze widać, dlatego podniosę nieco wyżej tea light. I popatrzcie, mimo że nie dotknąłem tej świeczki, mimo że nie wylałem wody, a samą mgłę, świeca bardzo szybko gaśnie. Czyli już wiemy, że jesteśmy bezpieczni, przynajmniej zabezpieczeni w takie proste gaśnice, tutaj zrobione ze zlewek i parującego suchego lodu, a tak jak mówiłem wcześniej, wykorzystywane są w gaśnicach śniegowych. Można zrobić taki granat gaśniczy. Gdzieś jak dobrze poszukacie na YouTubie, znajdziecie granat gaśniczy, czyli zebraną pod dużym ciśnieniem ilość tego dwutlenku węgla, wrzucany w ognisko w momencie gasi podczas wybuchu to ognisko. Ok, co jeszcze możemy zrobić? Na razie nasze zlewki odkładam na bok i skoro może to sublimować, to prawdopodobnie podczas tej sublimacji damy radę coś napompować, ponieważ w fizyce, jeżeli coś właśnie przechodzi, czy to ze stanu ciekłego, czy ze stanu gazowego, czy ze stanu, przepraszam, stałego w stan gazowy, to powiększa swoje rozmiary. Tak samo jak nasza woda. Mam tutaj butelkę i jeżeli do tej butelki odmierzyłem zakraplaczem ilość 1 ml, jest bardzo malutko, na samej końcówce zakraplacza tej wody. Jeżeli teraz wleję tą wodę do butelki, Jest jej tylko odrobina na dnie, ale gdybym ją podgrzał, tak że zacznie parować, to para wodna wypełni dokładnie całą tą butelkę z tej niewielkiej ilości, ponieważ woda podczas podgrzewania, gdy przechodzi w stan pary wodnej, powiększa swoje rozmiary, swoją objętość 1800 razy. To zresztą wykorzystał James Watt, tworząc maszynę parową, czyli ta powiększająca się objętość napędzała tłoki i wprawiała silnik parowy w ruch. Słuchajcie, więc skoro wszystko, co przechodzi w stan gazowy, powiększa swój rozmiar, tak samo powinien suchy lód, więc być może uda mi się napompować rękawicę lateksową. Ja nasypię sobie znów 2-3 łyżki. Myślę, że dwie będą w zupełności wystarczające. I teraz chyba o pomoc poproszę operatora kamery, czyli moją żonę, która zasiada gdzieś z tyłu, aby dolała mi odrobinę wrzątku do rękawiczki i już Wam pokażę, co się tu będzie działo. Dziękuję. Zamykamy, zakręcamy rękawiczkę. Oho. Popatrzcie, błyskawicznie rośnie. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj śmigusa, dyngusa i że nie ochlapie siebie, ewentualnie ochlapie co nieco Kaję. Błyskawicznie rękawica powiększa swoje rozmiary. Widzimy, że robi się taka biała, to właśnie ten dwutlenek węgla w dużej ilości, kiedy wypełnia jakieś naczynko, robi się taki biały. I pewnie gdybym teraz to ustawił na głowie, wyglądałbym jak kurczak, chociaż dzisiaj moja czupryna nieco przypomina fryzurę pewnie koguta. Ok, co zrobimy? Teraz z tej rękawiczki wypuszczę to, co uzbierało się w środku. Pewnie wyleci dżin, który spełni wasze życzenia. Także już trzy życzenia możecie pomyśleć, co się ma dzisiaj wam spełnić. Ja, ponieważ nagrywam to późno w nocy, to nam wszystkim będę dzisiaj życzył dobrych, kolorowych snów. Uwaga! 3, 2, 1, hops! Okej, mam nadzieję, że widzieliście dżina, który wyleciał i spełnia wasze życzenia. Rękawiczkę odkładam na bok. Co jeszcze możemy zrobić fajnego z suchym lodem? Zabiorę krystalizatory, te naczynka też już poznaliście, i kolbki. Mam w nich płyn do robienia baniek, także sprzedaję Wam co nieco know-how, jak to zrobić. Chociaż w warunkach domowych byłoby ciężko, ponieważ suchy lód jest dość trudno dostępny, a nawet jeżeli by się komuś udało nabyć ten suchy lód, to tak jak my musimy zaopatrywać się praktycznie przed każdym pokazem, ponieważ ten suchy lód bardzo szybko sublimuje i wcale go nie trzeba podgrzewać ciepłą wodą. Można nawet go trzymać w szczelnych pojemnikach styropianowych, ale na przykład taki duży pojemnik 10 kg maksymalnie po 2 dniach zniknie, wyparuje, także można powiedzieć, że jest to też taka sztuczka magiczna. Ok, w naszych kolbkach zrobimy teraz pianowe wulkany, a przynajmniej spróbujemy. I ponownie dosypujemy suchy lód do kolbek. Dzisiaj jestem samolubem i sam to wykonuję, natomiast na naszych pokazach dzieciaki mogą przyjść i również z nami się pobawić, wspólnie z nami poeksperymentować. No mam nadzieję, że nasze placówki będą czynne i że będziemy w tym roku mogli jeździć i razem z Wami się pobawić, a nie tylko online, czyli na łączach spędzać razem czas, chociaż bardzo miło mi się do Was mówi i też często przeprowadza zajęcia live. Okej. My tu gadu gadu, a tu mała amba karamba, inwazja piany, czyli mamy małe piana party, to wiecie co? Ja teraz szybko posprzątam i te bańki będę błyskawicznie zbijał palcem. Podobno te bańki również spełniają życzenia, także możecie kilka życzeń, jeżeli ktoś nie zdążył przy dżinie, może teraz kilka życzeń pomyśleć. A co mi tam? Inwazja pianostworów. Ciach. A teraz zbijamy. Czyli oprócz tego, że suchy lód mógł napompować rękawiczkę lateksową, mógł zrobić efekt fajnej, ciężkiej mgły, który wykorzystuje się m.in. w teatrach, to jeszcze mógł zgasić nam świecę oraz zrobić małe piana party, czyli ten płyn, który jest do robienia baniek, jest pompowany przez szybko wydzielający się dwutlenek węgla i taki nieco zaskakujący efekt. Skoro jesteśmy przy takich mniejszych, drobnych banieczkach, to spróbowałbym, bo nie zawsze na pokazach jest na tyle czasu, trzeba być bardzo cierpliwym przy tym eksperymencie, a na przykład na zewnątrz praktycznie jest to niewykonalne, ponieważ często nawet delikatny powiew wiatru zwieje. Chciałbym zrobić jedno duże bańkowe ciasto, tak wielkie jak ta misa. Zobaczymy, czy nam się uda. Wsypuję nieco więcej tym razem suchego lodu. Co będę potrzebował? Między innymi będę potrzebował sznurówkę, taką grubą, wielką sznurówkę. Nie mówcie nikomu, a szczególnie mojemu bratu. Zakosiłem z jego butów, także rano jak zobaczy, o, rano na przykład pójdzie do kościoła, wdepnie w kałużę i będą bańki z butów leciały. Będzie się zastanawiał, co z tą sznurówką jest nie tak. A ja potrzebuję właśnie ją włożyć do płynu do robienia baniek. Dzięki temu upieczemy za chwilkę bańkowe ciasto. Jeszcze chwila cierpliwości, sznurówkę porządnie zamoczymy. Ja jeszcze natrę ścianki i krawędzie tej miski. I zaraz spróbujemy, czy uda nam się stworzyć bańkowe ciasto. Teraz nieco wrzątku, czyli przyspieszyłem tą naszą sublimację, zmieniając mocno temperaturę. Naciągam sznurówkę, co nieco teraz będzie kapać, troszkę sobie naśmiecę na tym stole, ale jest to potrzebne, aby udało się nam bańkę naciągnąć. Stworzyć gigantyczne ciasto. Trzymajcie mocno kciuki, bo nie zawsze wychodzi i czasami trzeba powtarzać. Zobaczymy, na razie jest dobrze.
O, udało się za pierwszym razem. Powiem Wam, że to sukces, bo nawet troszeczkę może zacząć się ręka i ciasto niestety przedwcześnie wybucha. Tym razem upiekło się nam smerfowe ciasto, takie bańkowe, baśniowe, kolorowe, gdzie niegdzie widać właśnie refleksy na nim światła. Ja teraz będę łakomczuchem i spróbuję je zjeść. Uwaga! O, popatrzcie, jak jest wytrzymałe. No słuchajcie, byłem tak głodny, że zjadłem całą bańkę. Muszę popatrzeć teraz na swój brzuch. Chyba przyda mi się we wtorek pójść na Orlika i pokopać troszeczkę w piłkę, bo faktycznie ciasto zadziałało i co nieco się napompowałem. Słuchajcie, teraz tak, jeszcze mam jeden eksperyment dla Was, czyli robiliśmy małą zadymę, robiliśmy pianotwórców, zgasiliśmy świecę tym suchym lodem, teraz upiekliśmy wielkie bańkowe ciasto, a chciałbym jeszcze zrobić małe czarmary. Co nieco napsocę w tych dużych naczynkach, dużych zlewkach, dosypując suchego lodu. Pewnie mówicie albo myślicie, że to już widzieliście, ponieważ będzie dymiło, tak? Ale spróbujemy zrobić jeszcze coś innego. Uwaga, przyjrzyjcie się uważnie. Obserwujcie, czy czasami coś nie będzie działo się z naszymi kolorami. Co nieco dosypiemy więcej. Ja już może wyjaśnię, co się tu będzie działo. Barwniki, które mam w zlewkach, są detektywami. Pokazują, czy jest kwaśno, czy jest zasadowo. Pokazują skalę pH. Jeżeli jest tutaj akurat zasadowo, wcześniej dodałem takiego płynu, który nazywa się wodorotlenek sodu, to pierwszy barwnik przybiera kolor czerwony, drugi niebieski. Natomiast teraz suchy lód. Ponieważ suchy lód to dwutlenek węgla, to w kontakcie z wodą tworzy kwas węglowy, zakwasza tą zlewkę. Kiedy zakwasza ten pierwszy barwnik, robi się taki przeźroczysty, gdy jest go więcej, tak jak u mnie dzisiaj akurat, to bardziej taki mleczny. Natomiast drugi, zobaczymy, czy kolor zniknie, czy zrobi się właśnie też taki mętny, mleczny, czy może jeszcze jakiś inny efekt osiągniemy.
Ok, słuchajcie, w końcu udało się osiągnąć taki kolor zielonkawy. On przy dłuższym zakwaszaniu zmieniałby się w kolor żółty. Ja jeszcze szybciutko na koniec spróbuję te kolory odzyskać, czyli jeszcze raz wykorzystam tą substancję, o której mówiłem wcześniej, czyli wodorotlenek sodu. Sprawię, że tym barwnikom będzie gorzko, zasadowo i z powrotem przywrócimy kolory. Jaki tutaj był? Kto pamięta? Czerwony, taki malinowy. Spróbujemy, czy uda się go odzyskać. I błyskawicznie kolor nam powraca. W drugim naczynku na pewno pamiętacie, był kolor niebieski. Spróbujemy go również odzyskać. I dzięki chemii możemy robić również takie małe czary mary. Na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że będziemy mogli się spotkać live i wtedy nieco więcej sobie poopowiadać, co nieco więcej się dowiedzieć. Będzie można też wtedy zadać szereg pytań, więc myślę, że na spokojnie będę mógł wyjaśnić trapiące Was kwestie. Na dzisiaj to tyle. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego i przede wszystkim zdrówka. Trzymajcie się. Pa, pa!